Robimy paczkę z ikoną Prime na moim koncie. Póki co w tym składzie, do tego składu kupiłam tylko Informa osiemdziesiąt trzy za dwadzieścia pięć tysięcy, a resztę dam z klubu, ale już praktycznie mam tylko jedną kartę osiemdziesiąt sześć w klubie i chyba nawet nie mam tych osiemdziesiąt pięć, więc no, resztę będę musiała kupić. Drugi skład przepalamy. No tutaj z kart niewymiennych to chyba tylko ten... Tak, tylko karty z Ligi Mistrzów są kartami niewymiennymi, które tu wrzuciłam. Reszta to karty kupione albo takie, które miałam wymienne w klubie, więc no na to S B C już tak myślę, że ze sto tysięcy mogliśmy wydać, ale myślę, że będzie warto. Przepalam trzech Brazylijczyków, więc powinno oddać. Okej, skład o ocenie osiemdziesiąt trzy, nie wiem, chyba ze trzy karty dosłownie z klubu przepaliłam, a reszta to były karty kupione, w tym inform kupiony, więc ile łącznie wydam na te S B C, prawdę mówiąc nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że tak, no ze sto pięćdziesiąt tysięcy może? No może z dwieście, nie no chyba nie. No tak połowę mniej więcej wydam na to S B C. Standardowo przed paczką z ikoną musi polecieć suchar, żeby było coś dobrego. Więc dzisiejszym sucharem jest suchar spod pos-, ostatniego materiału, który brzmi: co powiedziała mama do Jasia, gdy dostał piątkę z polskiego? Piątka Jasiu. <laughs> To było beznadziejne w sumie. No nie, to był super żart, to był super żart. Taki super żart to będzie super karta w paczce. Także lecimy bez przedłużania. Paczka z ikoną Prime na moim koncie. Dużo Brazylijczyków przepaliłam, dużo tych wszystkich S B C, więc myślę, że odda jak najbardziej. Ferdinand! Ej! I on mi idealnie pasuje do składu, bo mam Taverniera. Ja wam mówiłam, dobry suchar, dobra karta. Wy już wszyscy myśleliście, że mur tutaj będzie. <laughs> Ja też myślałam, że będzie mur. Prime Ferdinand! A ja mam średnią jego wersję, bo trafiłam w którejś z paczek średnią wersję Ferdinanda. Zobaczcie, ile kosztuje. Za to, że wydam dwieście tysięcy na to S B C, karta prawie dziewięćset tysięcy warta, no to wydaje mi się, że to był dobry deal. Dobra, robimy drugą próbę z S B C o ikonę. Boję się, że drugi raz może być niestety gorzej, ale mam nadzieję, że nie. Także przepalałem pierwszy skład, tutaj wszystko kupiłam. Każda karta jest kupiona i w kolejnych dwóch składach też będę kupowała każdą z tych kart, więc no tak około czterystu tysięcy wyjdziemy te S B C, ale i tak już na plus jesteśmy po pierwszej, więc na pewno będzie warto. Drugi skład, skład o cenie osiemdziesiąt pięć, właśnie teraz przepalamy, jest bardzo podobny do tego, co przepaliliśmy w poprzednim S B C, tylko że jest tylko dwóch Brazylijczyków, a tamtym chyba było aż czterech. Ostatni skład, skład o cenie osiemdziesiąt trzy, no tutaj też standardowo wszystko kupione, ale nie ma żadnego Brazylijczyka. A więc przed tą paczką z ikoną myślę, że trzeba powiedzieć klasycznego suchara i zobaczyć, czy po tym akurat sucharze wpada coś dobrego. Trzeba to przetestować po prostu. Także uwaga, jak wita się geograf z klasą? Witam Państwa. I zobaczmy.
Czy Vieri jest najtańszą ikoną? Myślę, że mam miano, to może pretendować do właśnie takich. sto dziewiętnaście tysięcy kosztuje. sto szesnaście. E, no to może są tańsze. Nie no, ja myślę, że to idealnie się wkomponuje do mojego składu, widzowie. Za Butragueño, kto normalnie gra Butragueño Optimusem w tym momencie, na tym etapie gry? Myślę, że to, to nie ma sensu. To trzeba się bawić grą, widzowie. Trzeba się bawić grą. To zdecydowanie lepiej wygląda, nie?
Otóż nie.
<laughs> Dobra, widzowie, żarty żartami, ale no, no jednak może nie. Jednak może tego Butragueño tutaj wrzućmy na napastnika. Myślę, że będzie nieco, nieco lepszy. Odrobinę dosłownie. I teraz tak zrobiłam tę obronę, wykombinowałam, bo ten Ferdinand właśnie idealnie daje zgranie Tavernierowi. Więc wydaje mi się, że spoko to, to w sumie wyszło. No i dajcie znać, co byście zrobili z tym Cannavaro i Adamem Traore. Tylko nie piszcie, że przepalili w S B C ikonę, bo tak, zaraz zrobię jeszcze inne S B C ikony. Więc będą łącznie trzy, ale powiedzcie mi co, może tutaj byście podmienili kogoś, nie? Właśnie zamiast którejś z tych kart, nie wiem, może Adama Traore za powiedzmy Taverniera, chociaż ten Tavernier jest naprawdę super i ma lepsze statystyki, więc no nie wiem. Możecie mi dać znać w komentarzach, jak widzicie teraz moją obronę. A teraz zagrajmy sobie mecz, przetestujmy tego Rio Ferdinanda. Tym Cannavaro zagrałam dwa mecze. Wiem, to bardzo dużo, więc mogę się wypowiedzieć. Gra im się spoko, tylko troszeczkę za niski jest. Ale tak to ogólnie jest naprawdę fajny. Przeciwnik ma wątpliwości. Ok, żegnam. O, ej, ciekawy skład. Zrobimy elastiko na początku, niech myśli, że potrafię grać w tę grę, a zrobimy jeszcze jedno. O, nice. A teraz wycofamy. Damy z główki, damy z główki na... A nie damy z główki, bo wychodzi bramkarzem. Eee, no co zabierasz? Trik miałam zrobić. Jednak Best na środkowej obronie nie spisuje się najlepiej. Nie no, spalony. Aha. Dobra, bo ja na Małysza nie siedziałam. Ale co taki pressing grasz? Tak, zrobimy, okej. Teraz zrobimy tak, podamy do środka i strzelimy. Okej, to nie wy-, O, dobrze, dobre. Co? No gdzie spalony? Dobrze, nice.
A umiesz inny trik? No i pa, i już jest w pięciu przy mnie. Niemożliwe. A co ja gram za formacją? No gdzie mi kończysz? No i pato, jeden strzał miał, jeden celny, jedna bramka. A ja nie to, że jestem possession player, tylko mam przewagę po prostu. Nie chciałam tego kliknąć. A, no on już broni w dwudziestu pięciu tutaj na swojej połowie. Ale to nas nie powstrzyma. Czysto było przecież! A, dajcie spokój. A, i on teraz specjalnie tak zrobił, żeby na czas grać. Aha, no dobra. Co? Czysto, nie było żadnego faulu, dajcie spokój. Potknął się, tam nierówna murawa po prostu jest. A więc jakbyście się zastanawiali, widzowie, czy warto grać na czas, to... Mm, może, może nie. Może FUT Champions grajcie na czas, znaczy no może tak w końcówce, nie? W końcówce. Zobaczmy, ile punktów miał. dwa tysiące siedemdziesiąt jeden. No i tak na czas grał. Dajcie spokój. Już mam prawie dwa tysiące. Jeszcze dwadzieścia cztery punkty, to pewnie ze dwa mecze bym musiała wygrać, żebym miała. Pewnie tak. Ale coraz bliżej, coraz bliżej. Potem już dwa i pół i trzy tysiące to już ostatnia prosta. Skład to oceni osiemdziesiąt sześć, wszystko kupione. To już nawet nie patrzę, czy mam coś w klubie, bo, no bo nic nie mam. S B C numer dwa zrobione. Myślę, że tu będzie ikona, która będzie miała overall co najmniej dziewięćdziesiąt trzy. Ikona Prime overall co najmniej dziewięćdziesiąt trzy w środku. Wiem, że pewnie są takie, które nie są najlepsze, ale ja myślę, że ta, którą trafimy, będzie dobra, ok? Taką mam nadzieję. A więc zaryzykujmy i otwórzmy trzecią paczkę z ikoną bez żadnego żartu, bez suchara. Wiem, że to jest odważne, bo, no bo pewnie jakby znacie moją teorię, nie? Że paczka bez suchara to paczka słaba, więc jakby pisze się tutaj na straty od razu. Nie no, generalnie to wiecie, w miarę w porządku ikona. Ale biorąc pod uwagę, że mam już w swoim zespole niewymiennego Ferdinanda, którego dzisiaj trafiliśmy, i niewymiennego Cannavaro, którego trafiliśmy jeszcze wcześniej, i niewymiennego Van Dijk'a, którego mam w wersji Toty.
No to chyba nie. Teoria paczka bez suchara to paczka słaba się sprawdza, bo no kosztuje od około trzystu pięćdziesięciu tysięcy, więc Rio Ferdinand był zdecydowanie lepszy. No, także jakby nam było mało obrońców, to mam jeszcze jednego do wyboru, więc możecie mi dać znać, co by się teraz zrobili. W sumie on na S P D byłby w miarę spoko, ale biorąc pod uwagę, że mam tego niewymiennego Gullita, mam tego Bruno Fernandesza, no to tak średnio. Dajcie znać, jak teraz widzicie tę obronę. Ja myślę, że chyba tak. Chyba ta opcja, która jest teraz, będzie najlepsza. Chociaż no szkoda mi tego Adamy Traore i Cannavaro, ale no myślę, że tak to lepiej wygląda. Dajcie mi koniecznie znać. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.